Mi pretendera, bo po co? Co się znowu dzieje w tym moim kraju? Dobra, chodź. Nie. To idzie w moją stronę? Ta. No przynajmniej szybko się przebijają. A, bo Osmani mają bonus do siege'a. No to się szybko przebijają. A ten pretender jest debilem, czy... Czy mogę olać to, to? Czekajcie. Grenada Hamisi. dwa jeden. Oby nie wygrał. Oby nie wygrał. Czy on właśnie wykorzystał mój manpower na to? Boże, co on mi zrobił? A już zaznaczyłem, jakie chcę prowincje. No to już dawno zrobiłem, bo już mi dawno na to zwróciliście uwagę, żebym tak zrobił. Więc to już jest porobione, pozaznaczane i tak dalej, i tak dalej. Kolonializm gdzie się odpalił? W Portugalii? Która mnie ma na rywalu? <laughs> Haha, super. Ja se poplądruję może. Właśnie, chodźmy tutaj, to zniszczymy tego pretendera, bo jeszcze jak on wygra, to będzie zło. Okej. Dziękuję ci. Patrzcie, dają mi te prowincje. Ej, to ja sobie wezmę resztę. Ej, zczyścili mi pretendera, wyjebiście. Ja sobie tutaj zaznaczę tą granicę całą resztę. Florencja już nie jest moim rywalem. No co za... No uwielbiam, jak mi to podczas wojny robią. Oni właśnie mi zatopili flotę, dzięki. A to w sumie nawet dobrze. Ja i tak jej nie będę potrzebował może. Też nie wiem. Może weźmy tutaj w Safi. Yy, Boże. Tutaj wolę tak to zrobić. Odbijają dobre prowincje, więc jest dobrze.
Ja jeszcze nie upadam, jeszcze, jeszcze walczę. A nuż coś mi jeszcze dadzą Osmanie podczas tej wojny. No, to cofnijmy. Zejdźmy z tej Florencji biednej. Revoke embargo. No zacznijmy coś poprawiać ten nasz kraj. Toż tu chyba chciałem jeszcze jeden poziom technologii, byśmy mieli też colonial range, to siódmy rozwinę jeszcze. Chociaż czekajcie, może nie, może już bym kolonię robił. Wstrzymam się, bo jeżeli dostanę tę ziemię Fezanu, to ja biorę kol-, te kolo-, do kolonii najpierw. Chociaż jeszcze będzie jedna wojna z tymi. O, jak miło. <laughs> Mm, nie. Tatooine możemy odbić. A tą prowincję to ja bym sobie odbił. Będzie źle. Aha, to tak to działa. Czyli muszę mieć dwie, okej, dobrze. Ej, Osmania, idź tam. Idź to i daj mi ponownie. Na Republikę? Raczej nie czuję zmiany na Republikę, powiem wam szczerze. Dobra, koniec wojny. I nic nie dostałem, naprawdę. No, damy ci czterdzieści faworów. Dzięki ci. Wsadź sobie w dupę te fawory. Na tej ziemi potrzebowałem. Dobra, to najpierw technologię sobie zrobimy. Eee, potem weźmiemy resztę. I dobra, zaraz będzie ta wojna z Marokiem w takim razie. Live nie wiem do której. No tak, szwagrabny. Wiem, że się ciężko zaczyna od zera, tylko że nawet jak ja zaczynałem od zera, to tak nie robiłem. O Boże, czekajcie, technologię, tak? A to już militarną możemy mieć.
Nie dziesięć lat przed skończeniem ery. Zresztą to nie ma znaczenia. Mogą odpalać w ten sposób, bo masz to na pięćdziesiąt lat. Okej, to podbudujmy trochę tego trusta. No, znaczy, możliwe, że mi się uda w Austrię i Genua. Możliwe, żeby mi się udało już teraz e, zabrać tych... Te, patrzę, jak nie będzie tego, to pomogą. Kurka, pilnujemy dat, pilnujemy dat. Eee, pięćset piętnasty atak na Kastylię i pięćset osiemnasty atak na Mameluków. Tych dat musimy przypilnować. No na razie dobrze idzie. Zobaczymy, jak długo mi będzie dobrze szło. No i widzicie, w tym momencie oni przestają supportować M Z A P. Czy jakkolwiek się to wymawia. Jest znowu dwadzieścia jeden. Bo ja wypowiedziałem wojnę, a nie w drugą stronę. A ile oni mają tego wojska? Tak w sumie nie zwróciłem uwagi. Wiem, że potrzebuję jeszcze jednej artylerii. I w takim razie weźmy jeszcze jedną tą. A którą prowincję wziąłem? Wojnę? Boże, jestem debilem. Dobra, mamy ich prowincję ze złotem. No, nie ma kasy, to wygramy to. W sumie, jeżeli sobie... Czekajcie, tutaj się cofnijmy. Będziemy się bronili. Ewentualnie zaraz ich zaszturmujemy. Zobaczymy, jak to wyjdzie wtedy. To mi się jeszcze ta artyleria niech zbuduje i wtedy ich zaszturmujemy. Zdobędziemy tą prowincję i zobaczymy, co dalej będzie. Ewentualnie jeszcze technologię teraz możemy za chwilę przepchnąć, tylko to trzeba byłoby się cofnąć, żeby zmienić na lepszy poziom. Nie pomyślałem o tym, jak zwykle zresztą. Bad sex, co? Z estate'y, co? Kozacy? Kurka, co dawali kozacy? Bo szczerze mówiąc, tak się nie pamiętam ten dodatek, jeżeli mam być szczery.
No tak zróbmy. Myślę, że się cofnę. Da mi tu wejść, ewentualnie mi pójdą na moje te forty. Ja za chwilę się przerobię na ten. Już teraz tak będziemy mogli wziąć ten kolonializm i się tam wbijać w Afrykanów. Ahead of time. No dobra, pięć procent przeżyjemy. To jest duża różnica, jeden pips w armii, więc... No zobaczymy, zobaczymy jak ten kolonializm się tutaj rozprzestrzeni. Portugalia już Mali bije. O, wyjebiście, bardzo dobre miejsce idą. No i to robi różnicę. Na razie Dakus. A, War Taxi, jak zwykle, kurka. Dzięki za przypomnienie. Nie, kozacy coś wprowadzali fajnego, tylko nie pamiętam w tym momencie co totalnie. Francja chce przejście przeze mnie, Austria i Savoy wojna. Jezu, co ta Francja robi? Co za dzik nagle się z niej zrobił? Nie, był bardziej chujowy dodatek. Eee, znaczy, o ile kozacy, o kozakach tak można mówić, bo ja nie jestem pewien, czy tak można powiedzieć. A ja mam teraz tego, tutaj mam... Ach, Boże, miałem oszczędzać te punkty, no dobra. Ale w sumie dużo zarabiam. Weźmy tak, weźmy srak i będzie do cztery punkty, to akurat będzie lekko poniżej, będziemy lekko zacofani.
Okej. Na swojej stoli... O kurde! No widzę, że będzie wesoło tutaj. Ja to chyba teraz wezmę ideę kolonizacyjne. Aha, no to nie, to, to w sumie jest przydatne. Estate i klasy społeczne są przydatne. Chociaż to już jest... Nie, kurde, mam za dużo poziomów różnicy między tymi. Cholera. Ja tych punktów dyplomatycznych dostaję. Admin T H to aż tak bardzo nie potrzebuję teraz jak dyplomatycznych, szczerze mówiąc. No, weźmiemy tak, to zmienimy. Subsydia mi skancelowali akurat. No więc spróbujmy się w te góry wbić, ale tu jest rzeka i tak dalej, to ja to chyba zginę w ogóle. Ale już nie, no daliśmy radę. No, zostawmy do oblężenia co się da. A, co to było do oblężenia? I idźmy stąd. Hmm. Ale tu prestiż dostaniemy. Hmm. No i tak nie poprawię z nimi relacji na tyle tak szybko i tak dużo, żeby... No, to i tak muszę czekać. Więc akurat sobie to spadnie w międzyczasie. Nie wiem, jaki ma tytuł. Link do playlisty masz w opisie streama, więc możesz sobie wtedy wziąć. Ej, favory nie są najgorszą mechaniką, bardzo utrudniają grę. Dobra.
Szkoda, że nie zdobędę naj-, najfajniejszej ich prowincji. Ha! Boże, jakie to kiepskie. To jest tak dobra prowincja? dziesięć dev. Eee, dobra, tak to możemy zrobić. Ha! Albo jedną mniej prowincję. I war repsy. Właśnie nie wiem, czy tutaj nie podbijam ich wtedy, tak czy siak. No na razie jest w miarę udany, w miarę udany. Się zastanawiam po prostu, jaki tu peace deal zrobić w tym momencie. Bo to by nam się przydało do kolonizacji, żeby tu mieć jak najszybciej, najdalej to wzięte i byłoby super. Ale ta prowincja jest tak cholernie dobra. dwadzieścia dwa poziomy developmentu, tak? I do tego jeszcze to są góry, więc tutaj by można było się bronić fajnie przed Portugalią. Zresztą w ogóle zobaczcie, jak my tutaj te forty byśmy zrobili w tych trzech miejscach, to totalnie blokujemy Portugalię na nas. Się zastanawiam, jak tutaj to zrobić. Jak z tego zrezygnuję i z tego, no to mam tą prowincję. To weźmy trochę tej kasy, się przyda. A no już będzie dobrze. No właśnie nie wiem, czemu tak mi to spamią. Z tego co wiem, to już mam spłacone długi. Nie mam ani jednego loana.
Możemy olać na razie ten zap. Czekajcie, jak tutaj wygląda. My. Osman ma znowu wojnę z Wenecją, Korfu i Knajtami. I w sumie moglibyśmy już tu kolonizować, ale kurka mol. To jest tyle poziom, że mnie korupcja może zaraz zacząć zjadać. A dobra, jebać to. Jolo, jak to się mówi. Jak mówią mądrzejsi. Ten fort to możemy skasować. Ten fort tutaj to jest must have, to trzeba go mieć. O, co to jest? Civil War. U. To nie fajnie. Ale w sumie jak będzie teraz, to będziemy mieli go z bani. <clears throat> No Boże, jeszcze muszę to okorować, a to wszystko ma tutaj Barber Tradition. Zacznijmy od tych najbardziej upierdliwych. Zredukowanie tego mnie ile kosztuje? Wolę to okorować. Fucking shit, naprawdę? Naprawdę? No jest to, raz weźmiemy. Raz to weźmiemy. Mm, revoke embargo. I co? Wenecja i Naplet, tak? We-, nie, Wenecja i Mamelucy. W sumie możemy porobić claimy na Mameluków. Zobaczymy, jak z tego wyjdziemy. Jeszcze ta wojna domowa nas czeka, ale ona raczej ciężka nie będzie. I tak, możemy zrobić embargo na Wenecję. Możemy zrobić embargo. A, trusa mamy, to nie. I bunty, gdzie mi walną zaraz? Partykularyści. Woo! A, oczywiście tak, autonomię to trzeba zwiększyć, jakby nie było. A Scribe będę miał w rozpierdolu totalnym. Możemy też stabilność zwiększyć? Nie możemy na razie zwiększyć stabilności. Dość sporo punktów potrzebujemy.
sto sześćdziesiąt osiem. No to będzie wojna. Bitwa Tunis i Tlemcen. Na Tunisie mi się zrespią. Explorera jednego mamy. Wyjebiście. I tak cię nie mogę zrekrutować, ale chodź tutaj, typie. No to podnieśmy to utrzymanie armii. Niestety. Tu na razie ten fort możemy wyłączyć. Ten tutaj raczej zostawmy go sobie włączonego. Tutaj jest nasza flota, która też będzie za chwilę potrzebowała nawigatora. Dobra, lećmy na tych rebe... O, trzydzieści jeden tysięcy! O kurwa, to jest akurat przerażające, powiem szczerze. Przecież ja nawet takiej armii nie mogę mieć. Skąd się nagle mi tyle wzięło? To i Tlemcen, to może to jeszcze autonomię zwiększę. Fucking shit, a skąd to się wzięło w ogóle? Overextension, controlled by burghers. O. Co? A, że ci nie są zadowoleni. A czemu to, to, to mi nie rośnie? Ale możemy im nadać gdzieś jeszcze ziemię, bo mnie to stać i dzięki temu zmniejszymy ich niezadowolenie. Tylko nie wiem, gdzie ja to mogę zrobić. W sumie to jak przecież masz tą zakładkę, to będziesz widział, gdzie im możesz dać ziemię, a gdzie nie możesz. trzy, cztery, trzy gdzieś w mniej dochodowych prowincjach. Żeby to z influenza bardzo nie urósł. Dobra, i teraz to powinno się trochę spowolnić. Halo, spowolnij się. No i tak już jest lepiej, to już jest rok. Byśmy zwiększyli stabilność i zredukowali to. Ale znośne by to było. Nie doszłoby do tych buntów, ale nie wiem, czy ja mam rok czasu. Tutaj to trzeba zmienić. I ja raczej będę chciał mieć tą politykę. Co tam piszecie? <laughs> Moja Austria słaba. Nie korujemy, musimy zwiększyć stabilność w naszym kraju. I będziemy mieli Civil War'a jak nic. No, możemy to zredukować. Boost. I powinno mi to spowolnić wybuch tych